Przechodzimy do rozdziału 27 Ewangelii według świętego Mateusza, a więc Jezus będzie postawiony przed Piłatem i śmierć Judasza. To są wersety od 1 do 10. Gdy nastał ranek, wszyscy wyżsi kapłani i starsi ludu wydali na Jezusa wyrok śmierci. Związali go więc, wyprowadzili i przekazali namiestnikowi Piłata. A Judasz, który go zdradził, dowiedział się, że skazano go na śmierć. Poczuł wyrzuty sumienia i odniósł 30 srebrników wyższym kapłanom oraz starszym. Powiedział: zgrzeszyłem, gdyż wydałem niewinnego. A oni mu odparli: co nas to obchodzi? To twoja sprawa. Wtedy rzucił pieniądze w stronę świątyni, odszedł stamtąd i powiesił się. A wyżsi kapłani wzięli srebrniki i powiedzieli: nie wolno ich wrzucać do skarbony, bo są zapłatą za krew. Po naradzie kupili za nie pole garncarza na cmentarz dla cudzoziemców. Dlatego miejsce to aż do dnia dzisiejszego nazywa się polem krwi. Tak wypełniło się słowo przekazane przez proroka Jeremiasza. Wzięli 30 srebrników jako zapłatę za tego, kogo szacowali synowie Izraela. I tak jak nakazał Pan, dali je za pole garncarza. Oto słowo Pańskie. A więc mamy tutaj <clears throat> dosyć krótki opis z jednej strony właśnie skazania Chrystusa na śmierć, a więc konsekwencji działania Judasza tak naprawdę. I właśnie ten moment, kiedy do Judasza w końcu dociera, co tak naprawdę zrobił, a więc to, że ta cała jego mentalność, cały jego plan po prostu nie wyszedł nigdy, nie był brany pod uwagę, można tak powiedzieć, przez Jezusa. I bardzo coś ciekawego tutaj warto zauważyć, ponieważ Judasz poczuł wyrzuty sumienia. Dlaczego warto to podkreślić? Z tego powodu, że z reguły, tak obiegowo można powiedzieć, u wszystkich panuje takie przekonanie, że Judasz został potępiony, że Judasz się potępił, że właściwie dla kogoś takiego jak on to nie ma miłosierdzia. Niemniej jednak, tutaj właśnie to stwierdzenie. Judasz poczuł wyrzuty sumienia.
Odkrył jednak w swoim wnętrzu, że to, co zrobił, było złe. A czyż nie jest to podstawa do tego, żeby człowiek otrzymał miłosierdzie? Dlatego pamiętajmy o tym, że Kościół nigdy nie mówi o tym, kto został potępiony, ponieważ tego nie definiuje. Kościół jedynie z potwierdzeniem od Pana Boga przedstawia nam tych, którzy na pewno są zbawieni, a więc niektórych świętych. A to, czy Judasz się potępił, to nie nasza sprawa. To są już tajemnice Pana Boga. I to nas uczy, że z jednej strony miłosierdzie Boże nie zna granic i nie jest do objęcia przez człowieka, czy do ograniczenia przez człowieka w jakikolwiek sposób. I miłosierdzie Boże robi to, co się Bogu podoba właśnie, a nie to, co ludzie według własnych kryteriów by chcieli ustanowić. Wiemy później z postawy Judasza, że szukał miłosierdzia, szukał zrozumienia u ludzi, a więc u tych, tak próbował się tłumaczyć u tych, u których sprzedał Chrystusa, u których zdradził Chrystusa, tam zrozumienia nie znalazł. I to nas uczy czegoś bardzo ważnego, bardzo istotnego, ponieważ bardzo często zapominamy o tym, że prawdziwe miłosierdzie jest u Boga. To Bóg jest miłosierny. Człowiek na tyle potrafi być miłosiernym, na ile zaczerpnął tego miłosierdzia od samego Boga. I dlatego, jeżeli dzieje się coś złego w naszym życiu, jeżeli gdzieś nawet jest grzech, wtedy, gdy szukamy tego zrozumienia czy tego miłosierdzia u ludzi, bardzo często go nie znajdziemy. Bardzo często nawet ludzie, którzy gdzieś podnoszą się z ciężkich upadków, czy z jakiegoś życia, można by powiedzieć, bardzo złego, nie znajdują zrozumienia u ludzi. Nie znajdują tego miłosierdzia, ponieważ człowiek tak sam z siebie do miłosierdzia nie jest zdolny. Tylko tyle, na ile jest w stanie zaczerpnąć tego miłosierdzia od Chrystusa. Na tyle jesteśmy miłosierni miłosierdziem Chrystusa. A to oznacza, że człowiek najpierw sam powinien odkryć tę potrzebę miłosierdzia, zwrócić się do Chrystusa z prośbą o to miłosierdzie, uznając swoją winę, wyznając swoje grzechy i wtedy miłosierdzie Boże nie odmówi niczego. I wtedy taki człowiek obdarowany miłosierdziem, taki człowiek przebaczony jest w stanie zanieść to samo miłosierdzie Chrystusa, nie swoje ludzkie, miłosierdzie Chrystusa tym, którzy go zranili, czy innym osobom, które tego potrzebują. Zawsze wtedy, kiedy człowiek próbuje troszeczkę, może z takiej gorliwości, być miłosierny takim własnym ludzkim miłosierdziem, zawsze wtedy ponosi porażkę.
Ponieważ to jest ponad siły ludzkie. Łatwo się mówi o miłosierdziu, kiedy mamy do czynienia z sytuacjami, które ktoś przeżywa. Wtedy możemy dużo mówić o tym, żeby trzeba być miłosiernym. Prawdziwe zdanie. Tyle tylko, że wtedy, kiedy człowieka dotyka ta konieczność, ta potrzeba, ta powinność przebaczenia, oj, to wtedy zaczynamy śpiewać inną melodię, inną piosenkę. No właśnie, ponieważ miłosierdzie to nie jest teoria, to jest praktyka. I dlatego warto to pamiętać przy okazji zastanawiania się czy myślenia o tym, co się stało z Judaszem. Jak wiemy, tutaj Judasz się powiesił. Kiedyś wydawało się, i oczywiście to targnięcie się na własne życie jest grzechem ciężkim, ale wiemy dobrze dzięki rozwojowi psychologii, że to, co dzieje się nawet w ułamku sekundy człowieka, który popełnia samobójstwo, to jest tajemnicą między tym człowiekiem a Panem Bogiem. A bardzo często właśnie wtedy człowiek w tym ułamku sekundy, i pamiętajmy, że Bóg z tego ułamka sekundy może zrobić tyle czasu, ile trzeba, bo jest Bogiem. W tym ułamku sekundy, jeśli człowiek poprosi o to Boże miłosierdzie, jeśli gdzieś uzna, że tak naprawdę nie o to mu chodziło, to Pan Bóg może zrobić to, co Pan Bóg chce. Pan Bóg może okazać miłosierdzie. Pomijając oczywiście fakt ludzi nieświadomych, a więc z problemami psychicznymi, którzy nie wiedzą, co robią, więc nie ponoszą odpowiedzialności za to, co czynią. Tutaj trzeba to jest bardzo ważne też, abyśmy z jednej strony wiedzieli, że nie można targać się na własne życie, to jest grzech ciężki, ale z drugiej strony jednocześnie, jeżeli gdzieś spotkamy się z taką sytuacją, abyśmy pamiętali, że gdzieś ta tajemnica relacji Boga i człowieka, że to Boże miłosierdzie, ono potrafi to, czego człowiek nawet sobie wyobrazić nie potrafi. Dlatego nie wolno potępiać nikogo, ani myśleć, że, czy próbować definiować, że ktoś jest potępiony, ponieważ to nie jest nasza sprawa. Możemy czasami, oczywiście są pewne kryteria, jeśli ktoś idzie złą drogą, to sobie nawet nie przypomni w ostatniej chwili życia o Panu Bogu. Ale wszystko inne. Można powiedzieć, tam jest już ta sfera, gdzie nawet Kościół ze swoim autorytetem tam nie wchodzi. To już jest między Bogiem a człowiekiem. Przejdźmy teraz króciutko jeszcze do komentarza, który znajduje się pod tekstem, a w tym komentarzu czytamy: spośród ewangelistów tylko Mateusz wspomina o śmierci Judasza. Tylko u Mateusza w Ewangelii mamy wzmiankę o śmierci Judasza. Inny przebieg wydarzeń podają dzieje apostolskie, to znajdziemy w rozdziale 1 od 16 do 20. Wiadomość o wyroku śmierci na Jezusa wywołała w Judaszu poczucie winy.
Nawet zwrot niegodziwej zapłaty nie był jednak w stanie cofnąć wydarzeń. Judasz uznał swój grzech, lecz w przeciwieństwie do Piotra nie wierzył w przebaczenie zdradzonego mistrza. Właśnie tutaj pojawiają się dwie rzeczy. Z jednej strony Judasz chciał jak gdyby wykupić, sam się odkupić, sam odkupić swoją winę. Nie, nie ma takiej możliwości. Warto to podkreślić i przypomnieć też tę przypowieść o dobrym pasterzu. Człowiek nie jest w stanie zapłacić za swoje winy. Nie jest w stanie wykupić się. Nie jest w stanie zniwelować tego długu. Chrystus za nas zapłacił dług. Chrystus wykupuje nas. Chrystus odkupił nas z niewoli grzechu, zła i śmierci. Człowiek nie jest w stanie. Judasz próbuje, nie rozumie niczego. I teraz kolejna właśnie ta konsekwencja, że Judasz jak gdyby nie wierzył w Boże miłosierdzie. No, ktoś powie, no jak to, przecież był z Jezusem te 3 lata, słyszał tyle razy o miłosierdziu. No niemożliwe, żeby nie słyszał o miłosierdziu Chrystusa. Tu jest to, co wcześniej omawialiśmy, że Judasz nigdy nie pozwolił, nie chciał zmienić swojej mentalności. To jemu się wydawało, że on kieruje Jezusem. Że to on jest tym, który wie, o co chodzi. Tak często dzisiaj też ludzie myślą, są przekonani, ja wiem, o co chodzi, Pan Bóg nie wie, o co chodzi. Ja wiem, o co chodzi. No i później wtedy zaczyna się desperacko wymyślanie jakichś emocjonalnych rzeczy. Empatię, próba zastąpienia tymi ludzkimi, emocjonalnymi, krótkotrwałymi i właściwie bez żadnej mocy odruchami, bo ludzkie odruchy nie mają żadnej mocy, zastąpienia Bożego miłosierdzia. Bardzo myślę, że trzeba na to uważać i to, co dzisiaj jest takim dramatem ludzi, to właśnie to. Nie wierzą w Boże miłosierdzie. Nie wierzą. Myślą, że sami się mogą wykupić, odkupić, sami sobie mogą wymyśleć miłosierdzie. No można powiedzieć właśnie taki dramat współczesnego świata to jest dramat postawy, powszechnej dosyć postawy Judasza. Bolesne poczucie winy i świadomość poniesionej klęski, którym Judasz nie potrafił przeciwstawić wiary w miłosierdzie Boga, doprowadziły go do samobójstwa. No właśnie ta desperacja. Wiemy dobrze, że każdą trudność jesteśmy w stanie przezwyciężyć, zmierzyć się z każdym wyzwaniem. Jeżeli jest ta ufność, ta wiara w Boże miłosierdzie. Jeśli nie, to nawet najmniejsze trudności potrafią zniszczyć człowieka. Czyli tutaj bardzo często jest albo wszystko, albo nic. Dalej komentarz mówi, nie wiadomo było, co zrobić z pozostawionymi przez niego srebrnikami, gdyż jako zapłata za krew nie mogły być wykorzystane na potrzeby świątyni. Była właśnie taka zasada, że jeżeli Pieniądze pochodziły, można tak powiedzieć, z niegodziwego źródła, czy były zapłatą właśnie za krew drugiego człowieka, no nie mogły być wykorzystane do kultu, do świątyni. Tak dosyć restrykcyjnie podchodzono do tego, a więc było to potwierdzenie, człowiek pieniędzmi nie może się wykupić. I tutaj no, przestrzegano tego. Wyżsi kapłani przeznaczyli je więc na kupno pola garncarza dla grzebania cudzoziemców, a więc nie dla grzebania swoich synów Izraela, moglibyśmy powiedzieć, ale właśnie dla grzebania cudzoziemców. I wróćmy jeszcze tutaj do tego pierwszego wersetu i drugiego. Gdy nastał ranek, wszyscy wyżsi kapłani, starsi ludu wydali na Jezusa wyrok śmierci. Przekazali go namiestnikowi Piłatowi. Poncjusz Piłat. O Poncjuszu Piłatu jest tutaj wzmianka, był piątym namiestnikiem prokuratury, czyli prowincji rzymskiej, czyli był prokuratorem prowincji rzymskiej, obejmującym Judeę, Samarię i Idumeę. Pełnił ten urząd przez 10 lat, jak źródła historyczne mówią, od 26 do 36 roku po Chrystusie. Autorzy Nowego Testamentu nie oceniają go całkiem negatywnie, a późniejsi apologeci chrześcijańscy piszą, że nawet sprzyjał chrześcijanom. No to jest właśnie ciekawe, bo wiemy, że Piłat podejmował różne próby obrony Chrystusa. Przebywał zwykle w Cezarei Nadmorskiej, ale na wielkie święta żydowskie udawał się do Jerozolimy, aby czuwać nad spokojem w świętym mieście, do którego ściągały tłumy pielgrzymów. No tutaj wiadomo, że naród żydowski czy Judejczycy, jako ci, którzy mieli taką mocną świadomość własnej tożsamości, no przy okazji takich zbiorowisk, tak jak były święta paschalne, no nie brakowało i tych, którzy gdzieś tam rozpowszechniali takie niepodległościowe idee. No i dlatego też był to czas, kiedy sam prokurator Poncjusz Piłat przyjeżdżał do Jerozolimy, tak aby w razie czego reagować natychmiast. Można by powiedzieć, że no wszystko było po to, aby spełnił się ten Boży plan zbawienia. Warto tutaj nadmienić, że wydarzenia toczą się bardzo szybko i jeszcze raz podkreślić, co stało się z Judaszem w wieczności. To jest sprawa Pana Boga, nie nasza.